Witajcie kochani, jak tam Wam minął tydzień? Trochę czasu się nie odzywałam, trochę zrobiłam porządków, trochę poprzesadzałam. I chyba zacznę od tego, że pani Tajka zaczęła odrzucać. Tak, ten em, prawie biały liść zaczął się robić czarny. I ja już nie mam na nią siły i oficjalnie oświadczam wszemi wobec, wobec, że ona stąd wyjeżdża. Ona stąd wyjeżdża i pójdzie sobie na parapet i jak chce sobie tak poczynać, to niech sobie tak poczyna, ale nie będzie mi tutaj miejsca zabierała. Plus nie dość, że ją przesadziłam, dostała większą doniczkę, bo ona tam średnio tam te korzenie to już chyba część nawet jej pourywałam, bo po, powyłaziły z otworów na dole w doniczce, w tym koszyczku hydro. I dosadziłam do niej jednego z tam z tych maluchów ciętych, więc Tajka idzie stąd wet. I ona sobie będzie na parapecie i niech sobie robi co chce i już nie mam ochoty się z nią bawić dłużej. W ogóle zauważyłam, że robi liść. Czy tam cokolwiek będzie widać? Pewnie nie. No może, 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 może. Robi liść i on też będzie biały, bo już widać po nim, że jest totalnie biały, więc mm, mm, nie koleżanko, nie będziesz psuła mi więcej nerwów. Co jeszcze zrobiłam? Przesadziłam, coś jeszcze przesadzałam, na pewno, pamiętam, ale może Wam powiem w trakcie. No i wiecie co? Zrobiłam profilaktyczny oprysk na przędziora, ponieważ od... olśniło mnie, że jak tego pieprza tutaj przyniosłam, to on stał przy filodendronie verrucosum dawno, dawno temu, który miał bardzo, bardzo dużego przędziora. I ja tak sobie, ha, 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 dobra, super, weźmy sobie pieprza do witryny. I tak się zorientowałam, halo, a może ja nie dowidziałam na nim, że może na nim też jest jakiś przędzior, ale mam nadzieję, że nie. I on się w ogóle bardzo ładnie zachowuje. Sobie wypuścił listek od tych przenosin, więc jest nieźle. Nieźle, on tu sobie żyje. Obok niego baloanum, które, no właśnie, albo bym musiała go przyciąć, albo, hmm, albo dać mu jakąś podporę powoli. Zobaczymy, jaki duży będzie ten liść. Wtedy będę decydować, co z tym zrobić. Tutaj mamy Magnis Bese i on, ten liść taki trochę yy, jest taki yy, no pokiereszowany, ale nie jest źle. Nieźle wygląda, nieźle, bo jest dość, dość yy, duży w porównaniu do tych poprzednich liści, które były takie maciupkie, to ten już jest całkiem fajny, no ale kolejnego liścia jeszcze nie robi. Mimo że ten już jest już trochę, no, kilka dni ładnych, twardy, więc hmm. Tutaj e, Blue Puppy, który tego liścia, no to jest piękny liść, piękny ten liść jest piękny, naprawdę. E, ta roślina to w ogóle też już chyba, ja nie wiem, wydaje mi się, że już za e, chwilkę powinnam zacząć ciąć te antki, bo e, nie będziemy się tu mieścić tak bardzo, że mm, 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 to już nie wchodzi w ogóle w grę, żeby tu się cokolwiek jeszcze zmieściło.
A czy ja coś kupiłam ostatnio? No nie, nie kupowałam nic. Tak mi się przynajmniej wydaje. A może coś kupowałam? Aha, tak. Tak, coś tam kupiłam. Ale to zobaczycie, jak przyjdzie paczka. Regale straciło ten poprzedni liść, który był, więc został tylko ten jeden duży, więc znowu jest Antek z jednym liściem. Ja tego nie lubię, jak wiecie, no ale niech mu będzie. Także jak już wyjedzie ta, wary, ta tajka tam z tyłu, to przynajmniej będzie miejsce y, dla niego, bo on już jest też taki, wiecie, po, pokładziony na innych liściach, a ja tego też no, nie przepadam za tym. Weichi robi liść, który się tak gnie i obraca z każdej strony, w każdą stronę. Um, no ale okej. No naprawdę tak po, pogiął go, ale niech sobie będzie. Tutaj mamy e, kosa z Papi? Chyba tak. To jest ten bardziej, co ma okrągłe liście. No i ten najnowszy to jest ten. No, no wiecie, szału to tu nie ma. No ale będzie większy, będzie może ładniejszy. Tam to już jest taki gąszcz, że nawet ciężko mi jest ogarnąć, yy, co się dzieje. Wiem, że tylko yy, Dark, Forgetty Dark yy, straciło tego najnowszego liścia. On tam był taki zagięty i wygięty, trochę się zrobił ciemny i po prostu go urwałam, bo yy, zaczął gnić. Tak jakby, nic nie wiem, co tam się podziało. Tutaj są te passiflory, nie passiflory, Dioscorea, ale nazw ich za nic nie pamiętam kompletnie. Przyszły z mm, perlitu w, mm, w ten taki mój miks gruzowy, pumeksowo, zeolitowo, keramzytowy i coś tam jeszcze, już nie pamiętam, co tam jeszcze jest. Więc sobie w tym siedzi, jak to będzie rosło, to będzie super, a jak nie, no to już trudno, bo y, ukorzenianie tego zajęło mi zbyt długo jak na moją cierpliwość. I tutaj ta Dioscorea yy, Discolor, to wiecie co, ona jest tak uparta, takie, już ją, widzicie, jak ona jest tutaj pozawijana? O, w każdą stronę mogłam pozawijać, bo ona cały czas pcha się do góry, pod te doniczki w ogóle wchodzi. No nie, nie widzę, żeby to miało tak wyglądać. Albo będę musiała to jakoś uciąć. No chyba to będzie jedyne logiczne wytłumaczenie. Tutaj ta druga bulwa też idzie. O, tu jest kolej, jest kolejny, z kolejnej bulwy. No i yy, jeżeli chodzi o tego jegomościa, którego jak zwykle nie pamiętam nazwy, to on stracił na dole liście. Ja je urwałam, bo one się robią takie, o, takie fujki. Ja urwałam takiego liścia i okazało się, że on w każdym z tych miejsc, gdzie ten liść został urwany, <laughs> oberwany, to wypuścił sobie taki kolejny pęd. No fajnie, fajnie, podoba mi się to. Może to będzie taki gęstsze, gęstsze pnącze. Ok, no to idziemy na górę. Jak mówię, tajka stąd wychodzi, wyjeżdża stąd, bo brakło mi cierpliwości. Totalnie brakło mi cierpliwości. A już jak zobaczyłam ten nowy liść z tą bielą, to mówię, o nie koleżanko, nie ma takiej opcji, nie będziesz mi tutaj psuć nerwów i estetyki jako takiej. Dobra, skaczemy do góry. A u góry zaczyna być fajnie. Tutaj mamy tego um, kosa z Papi i on to jest ten bardziej podłużny.
No kolory, to, to są kolory, to, to jest taki wow, to jest zieleń z różem, przepiękny i podłużny, bardzo podłużny. Tutaj jest ten y, welwetowa hybryda, która takie ma fajne te uszy i taka fajna zaczyna być. Podoba mi się ten liść. Już te uszy tak się naprawdę mocno rozeszły. Fajnie. Tam jest z tyłu Radicans, który chyba y, rozmyśla nad swoim postępowaniem. Nie wiem, czy on tam będzie robił liść, czy nie. W ogóle nie widać go tam. No, uwierzcie mi, że tam myśli nad sobą. E, tu jest... Yy, bo ja poprzestawiałam, właśnie, poprzestawiałam i teraz nie pamiętam. A, to jest ten koleś z tym red stemem. Red... Bla, bla, bla. Red... Ła, red stemem, dobrze mówię. Forgetii Dark Papillilaminum Red Stem. I wiecie co? No taki Forgetii po prostu. Taki. Te poprzedniejsze liście jakoś tak bardziej mnie urzekały, ten niekoniecznie. Tutaj to Dressleri X na dole sobie poczyna i będzie kolejny liść i to już tak bardzo pragnie przesadzenia, ja nie wiem, jak to tam się mieści. Tutaj ta moja zmora we fluwalu, już teraz staram się naprawdę wycofać z tego fluwalu jak najszybciej się da, bo mi się to nie podoba. No nieestetycznie to wygląda. Może jakby to było w czymś innym, to by było ładniej, ale no to jest to anturium. Yy, anturium, no szybko. Yy, mm, dobra, nie przypomnę sobie. Ej, nie, nie, nie przypomnę. Tutaj marmorata próbuje coś ze sobą też poczynić, ale jak widzę, to, to chyba ten liść nawet na sto procent, jak już będzie starszy, to będzie cały żółty. Więc też chyba kolejna roślina, która no nie współgra ze mną i robi wszystko, żeby, no, wszystko, żebym ją stąd wywaliła. Tam Magnificum z Dressleri ma jednego malutkiego liścia. Magnificum, tak dobrze mówię? Nie, gdzie? Esmeraldense, nie Dressleri, co mi się ubzdurało. Tam to też trochę tak się właśnie ugniło. Tu mamy tę, tą siewkę Antka. Tutaj to też widzę, że no teraz dopiero z tego fluwalu wyciągnęłam i poszło. Tak, ten liść jest piękny, ten znowu się zrobił żółty. I to jest ten przypadek rośliny, który ja Wam jeszcze pokażę w drugiej witrynie. Jeszcze nie wiem, o co chodzi, ale coś robię nie tak, że poprzedni jakby stary liść, znaczy właśnie roślina nie jest w stanie utrzymać więcej niż jednego, maksymalnie dwóch liści. No nie wiem. Czy tu chodzi o nawożenie? Jeszcze nie wiem. W ogóle w tych siewkach, jak teraz robiłam e, powiedzmy porządki, to pogubiłam te etykietki, więc teraz to już mam totalny tutaj miszmasz, ale y, znaczy miszmasz, no nie taki miszmasz, no mniej więcej się orientuję już na pamięć, y, co tam jest. O, papis Dressleri to jest tu. No, tutaj jest to. Ale czy taka jestem pewna? Nie, muszę sprawdzić w starych filmach, co jak było, bo, bo, bo jak zanim to zaczęłam mieszać, to mam ten film, więc sobie sprawdzę. Co tu jest jeszcze? To jest to dziwne Magnificum Silver, które na pewno, no, no ludzi, to nie jest Magnificum. A już Silver to na sto procent, natomiast to wygląda mi na Magnificum Silver.
Ale ten na pewno nie. Nie wiem, kim jesteś, nie wiem, co tutaj robisz. Tutaj jest teoretycznie Magnificum Sanda Nice i on jest bardzo nice. Krótko mówiąc, robi liść, tutaj ta jedna, ta druga też widzę. Dobra, jest tu i tu i tutaj zobaczcie, ile korzeni w ogóle jest. Muszę w, kompa- muszę w ogóle zamówić doniczki i um, zacząć je rozsadzać pojedynczo. Forgetti Silver. Ani ty Forgetti, ani ty Silver. Ty jesteś jakiś um, Luxurians. To jest na sto procent. To już jestem więcej niż pewna, że to jest coś z luksem. No bo widać po um, fakturze liścia. No, ale też taka właśnie bida trochę, jeżeli chodzi o ilość liści. Tutaj Chamberlaini, no to akurat też jestem pewna, że to jest on. No jakby nie patrzeć. No będziesz cudem, jeszcze trochę. Jak na razie jesteś maluchem i jesteś nie najpiękniejszy, ale będziesz. Wierzę w to bardzo mocno. Chciałabym wam pokazać kolor tego liścia. Czy mi się uda? No taki brąz. Brązo-czerwony. Brąz, czer- brązo-czerw- brązowo-czerwony, o tak. No ale one też potrzebują już swoich doniczek osobnych, a nie takiego um, ścisku. O, i tam namieszałam, tam jest to. Fort Sherman pomylił mi się z Green Mambą Forgetti Dark. I teraz nie jestem pewna, który jest który, ale że pamiętam, że ten już dawno miał te zmiany na liściu, to na pewno rozpoznam, który jest który. Chociaż są piękne. Są piękne i tam też idą nowe liście, więc będzie pięknie. Tylko muszę dojść do ładu i składu, co było czym, bo teraz to już w ogóle namieszałam. Nie, że wiedzę, że one są poplątani z pomieszaniem, to jeszcze już teraz to już w ogóle będzie kosmos. I się zastanawiałam bardzo długo, czy Wam pokazywać tą górę, bo nie ma to chyba trochę sensu. Te antki potrzebują witryny, potrzebują dopieszczenia i w ogóle, bo one, one nie rosną. One po prostu według mnie nie rosną. Mimo że mają cieplej. W ogóle to skoczmy tam do góry, to Wam pokażę, o co chodzi. A no o te ziomeczki chodzi. E, już nie będę tutaj nawet światła dodatkowego uruchamiała, bo to nie ma sensu. E, Portilla Dreams. No piękny, duży liścior. Tutaj krystal próbuje też coś, chociaż nie wiem, czy to nie, to jest chyba hybryda krystal z Magni. Próbuje też coś z siebie wskrzesić, ale no, no nie, no. No przecież Silver Blush i Dresslery, i Doriaki wyglądają tak beznadziejnie, że nawet nie ma co pokazywać. Delta po prostu, o, tutaj też jakoś cudo na kiju widzę się zrobiło na liściu. Co to tam było? Aha, to jest Crystallinum z Magnificum. No, także tutaj jest, o, no jest gorzej niż źle. Delta też zaczyna odrzucać jakiegoś liścia. Próbuje cisnąć i kwiatostan, i liść od nie wiem jak długo, długiego czasu, co nie ma w ogóle najmniejszego sensu. No nie, one tu nie mogą być. One tutaj w ogóle nie mają światła. Nie, lampa mi się tutaj w ogóle nie sprawdziła żadna. Ja nie wiem. Taka jestem zrezygnowana, jeżeli chodzi o te u góry. One potrzebują iść do witryny, e, potrzebują doświetlenia i potrzebują ciepełka porządnego, e, a wahania temperatur tutaj w ogóle są kosmiczne, jeżeli chodzi o noc, a dzień, a to jest w hydro, więc no nie, no tutaj musi, musi się coś zadziać i ja muszę to o to porządnie zadbać, ale muszę mieć witrynę po prostu. Kolejną witrynę, o której już chyba mówię od bardzo długiego czasu. No, w końcu się doczekają, wierzę w to. No i skaczemy do ostatniej witryny. Ha, ostatniej, mam dwie. Do tej drugiej, krótko mówiąc. Tu jest dół tego Portilla Dreams. On, okej, tutaj brzydki, brzydala wypuścił, no bo to był pierwszy po cięciu, to jest ten dół. Ale tu, no to jest, to jest kolejny już liść, więc super. Warokianum próbuję robić drugiego, kolejnego liścia, ono, a ja muszę przesadzić tam ten keramzyt to tak średnio drobny, tam się sprawdza. Nie, wolę tą większą frakcję albo ewentualnie jakąś domieszkę. Tutaj mamy Puppy Blue. No, nie wiem, nie wiem. Też mam mieszane uczucia. Mocno jest jasny. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że powinno mieć inne światło. Chyba tak. O, i tutaj jest koleś. To jest ten y, Indoportis Kosem X. Wiecie co? No wszystko super. Piękny ten liściak. Poprzedni też był piękny. Już teraz jest trochę taki już właśnie, no i pokiereszowany. Stare liście umierają, robią się żółte i wiecznie, co z tego, że jest nowy, ładny liść i dość szybko idą liść za liściem, jak robi się taki krzak. No nie. Tu jest ten Kos X po prostu. Dobrze pamiętam? Tak, to był Kos X, tak? Musiałabym sprawdzić. No to też tak, no najnowszy liść jest ten. No ładny, ale no mówię, tutaj pewnie zaraz kolej, wiecie, któryś odejdzie w zapomnienie, więc no takie krzaki się z nich robią. Nie podoba mi się to. Musiała to pociąć, poukorzeniać i zobaczyć, czy doły puszczą, bo no nie, średnio, średnio. Za to tutaj muszę wam, <laughs> muszę wam pokazać tego mutanta. Ja domyślam się, że to właśnie te skoki temperatury, albo ewentualnie to, że one tutaj no nie mają światła, no bo one tutaj są, wiecie, w ciemnościach, jakby nie patrzeć, a ja mam tutaj jakieś pięć albo sześć metrów do okna, więc one tylko na tych, bazują na tych lampach. Znaczy tak, może zacznijmy od Spiritus Sancti, Filek. Um, on już też jest przesadzony w większą doniczkę. Tutaj ten stary liść taki, taki jaki do mnie przyszedł, taki jest, ale no czekamy na kolejny liść, może będzie ładniejszy, no bo ten, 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 ten jest taki. Taki, że nie widzicie, bo jest ciemno. Może jednak rzeczywiście to światło by się przydało dodatkowe. Dobra, tutaj Green Soul, no to, to tutaj też tam się nic nie dzieje na razie. Aha, miałam, aha, no tutaj, o, proszę bardzo, Nigrolaminum G D Sporgetti wypuściło liście łaskawie. I tam w ogóle widzę, że tak się sole osadziły, tam jakieś muszę przepłukanko zrobić, bo jest kosmos. Dobra, przejdźmy do tego, <laughs> do tego liścia. To jest hit. Nie dość, że rośnie, no nie dość, że robi się coraz większy. Ja wam pokażę, jak on wygląda. <laughs> Czy tutaj wjechało takie przenawożenie? Czy coś? Zaraz wam do siebie. Tego wam muszę doświetlić, muszę wam to pokazać. Zobaczcie. Dla jasności nie ma żadnych yy, um, robaków. Nic tutaj się nie pełza po nim, nic. <laughs> A on w ogóle nie dość, że z tej strony to wygląda jak, jakby wow. No jest, jest czad, <laughs> ale no co tu nie tak poszło z wybarwieniem? A to jest Magnificum z Luxuriansem.
Dobrze mówię? Luxurians Magnificum, no. Nie wiem, może musi mieć inne stanowisko świetlne. <laughs> O, tutaj jest jakiś w ogóle czat. Tutaj Luxurians robi sobie nowy liść, on jest w ogóle, wiecie, on sobie zawsze poradzi, więc naprawdę fajnie, fajnie z tą rośliną, fajnie się dogadujemy. Teraz, jak już wiecie, już przeżył wszystko, co mógł przeżyć. A nie, spoko, nie ma jak w ogóle rosnąć w każdą stronę świata. Nie można by było w jedną? No, dobra. <laughs> Tam Super Silver i on, wiecie co, ja już tak go spisałam na stratę, bo mi się, ja go ucięłam od takiego głównego trzonu i uznałam, że e, tam może zdechniesz, bo już tak nie chce mi się nad tobą pastwić. Nie dość, że on w ogóle się ukorzenia sam jakby, w, wiecie, czuję tam, <laughs> czuję tam mokro, więc on w ogóle w powietrzu próbuje <laughs> się, uratować się jakby. Trochę zarzucił tego liścia, no zobaczymy. A tam w ogóle chyba będzie próbował cisnąć kolejnego liścia. Zobaczymy, zobaczymy, co z niego wyjdzie. Um, Pulcha Hands Up to w ogóle tam jest... A, liść idzie. O, nie widziałam prędzej. No fajnie, fajnie. To jeszcze nie widzicie, bo on tam dopiero się zaczyna tworzyć, ale może, może. A no i tutaj mój Magnificum, który też miał podobnie jak tam, że trzeba było urwać liścia, który wychodził, bo tak coś nie, nie pykło. W sensie on się rozwinął, ale też był taki mutant, mutant i ja niepotrzebnie go urwałam, mogłam go zostawić, tak jak w tamtym. No tutaj są takie, o, dwa kawałki magni. Nie wiem, może to rozdzielić. Eee... U Metallicum się nic nie dzieje. Ani nowego liścia, ani nic, więc spoko, to jest ten poprzedni liść. I tu jest, um, no mówcie mi, kapusta. Kapusta też chyba nic ze sobą nie robi. A nie, będzie robiła liścia. No, więc tak to wygląda tutaj sytuacja. Jeszcze wam pokażę tego mutanta. Jakie macie teorie na ten temat? Czy tutaj to przynawożenie, czy to światło? Czy tutaj jeszcze coś innego się podziało? Nie wiem, sama jestem ciekawa. Nie dość, że tego poprzedniego liścia, to zrobił takiego ciemnego jakiegoś. Zobaczcie, on jest taki czarny praktycznie. No czarny, no taki... No w porównaniu do tego, widzicie? O, teraz to świetnie widać. Jeden kolor, drugi kolor i mutant. Nie wiem, co tu się podziało. O, no tutaj na pewno będę cięła te kosy X, bo one są takie krzaczowate, że nie podobają mi się totalnie. Nie może być tak, to, to tak nie może wyglądać. Albo je wsadzić głębiej. Nie wiem, muszę pomyśleć, co z tym zrobić. Muszę zobaczyć tam w korzeniach, jak co się tam dzieje. Może rzeczywiście za dużo nawozu. Chociaż nie wiem, no staram się E C trzymać koło tysiąca. Za każdym prawie podlewaniem. Ewentualnie dolewam trochę wody. Pomyślimy, co z tym fantem zrobić. Pomyślimy. Dobrze, moi kochani. E, życzę wam miłego tygodnia i trzymajcie się. Cześć, pa, pa!